Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do.
Cześć, witajcie, jestem Cel Game i w dzisiejszym odcinku nagrywam odcinek, znaczy nie odcinek, tylko poradnik, jak szybko wbić poziomy w karnecie bojowym w grze Fortnite. Dobrze, więc zaczynajmy. Pierwszą rzecz to jest po prostu robienie tych szybkich wyzwań, tylko nie od razu, bo jak się je robi od razu, to one chyba mają po tysiąc P D. Wystarczy poczekać tam chyba, nie pamiętam dokładnie ile, ale ja czekałem jeden dzień i mam na przykład taką likwidację z karabinu szturmowego za dziesięć tysięcy P D. No i tak poczekamy i wszystko jest za dziesięć tysięcy P D. I zdobędziecie więcej niż jakbyście normalnie robili. Drugie, to łatwo się robi wyzwania i inne rzeczy na naparzance. Nie da się wszystkich zrobić, ale większość się da. Na niej się jest łatwo wbić karnet bojowy, y, na przykład na stówę. Ja akurat mocno nie mam zrobionego karnetu, bo po prostu dawno już nie grałem, chyba z dwa tygodnie, dokładnie pamiętam, możliwe, ale no widzicie, mam dosyć mało. Dobra, więc zagramy raz, jest dosyć opłacalny. Dobra, więc jesteśmy już w grze. Nie wiem dlaczego, ale od jakiegoś czasu mam spadki F P S-ów i to takie bardzo mocne. Będę musiał popatrzeć, ale nie ma tragedii. A i jeszcze chcę wam powiedzieć, że łatwo wbić karnet bojowy, jeżeli zdobywając, y, tokeny, znaczy nie tokeny, tylko nie pamiętam jak osiągnięcia chyba, czy coś, nie pamiętam jak to się nazywa, ale powiem wam pod koniec, więc oglądajcie do końca lub sobie pomińcie. Ciekawe, gdzie jest jakaś tyrolka, bo by mi się przydała. Tyrolki pewnie są na piszczącej puszczy. Tu gdzie jest strefa, wątpię, że są jakieś. Możemy spróbować dolecieć do piszczącej puszczy. Chociaż to trochę daleko, ale spróbujmy. Na władzach już nie ma tylu tyrolek. Nawet nie wiem, czy w ogóle są. Nie wiem w ogóle, gdzie są te tyrolki. Wiem, że na pewno na piszczącej puszczy powinny być. Widzę, że na nagraniu strasznie laguje. Jest opóźnienie. To też by trzeba było zobaczyć dlaczego. Aha, czyli tam też jest tyrolka. Dobra, to już widzę jedną tyrolkę. O, i tam jest tyrolka. Już to widzę.
O, i na przykład można zatańczyć. To też wyzwanie lokalne jest, chociaż to, co ja teraz robię, to nie jest już wyzwanie lokalne. I widzicie, jak w łatwy sposób zdobyć dziesięć tysięcy P D. Tutaj jest noga, a gdzie jest jego głowa? Ja bym potrzebował jego głowy. O, jest głowa. Dobra, zatańczyliśmy. Zobaczymy, ile za to dostaniemy P D. Mam nadzieję, że będzie trochę dużo, bo jednak chcę wbić ten karnet bojowy. Chociaż jakoś mi się za bardzo nie śpieszy z tym wbijaniem. Mam nadzieję, że zdążę, zanim mi się H P skończy. No i mi się H P skończy. Już nie zdążę. No ale to dokończę już poza odcinkiem, więc wyjdę z rozgrywki, żeby nie przedłużać. Dobra, jesteśmy już w lobby i y, teraz pokażę wam, co jest jeszcze. Karty medali. I za na przykład taką, o jak się zdobędzie, że się będzie używał na przykład dużo y, jakiejś tam broni, to można dostać nawet, znaczy zawsze dostajecie dwadzieścia pięć tysięcy P D. Dobra, więc w tym odcinku to już wszystko. Trzymajcie się, no i do zobaczenia w następnym materiale na moim kanale.